Można powiedzieć, że nasze turnieje stały się pewnego rodzaju tradycją, że gramy od lat i nowy rok zaczynamy pięcioma turniejami, które odbyły się w jeden weekend. Grały kategorie od 2015 do 2017 rocznika, z tym, że w roczniku 2017 podzieliliśmy drużyny na dwie kategorie związane z poziomem zaawansowania. Także blisko 400 zawodników w jeden weekend odwiedziło nasze miasto. Nabór do naszych turniejów jest zawsze otwarty, publikujemy informacje na różnego rodzaju nośnikach informacji. Oczywiście marka turnieju jest samą w sobie już od jakiegoś czasu, te turnieje organizujemy, więc nie mamy problemu z kompletowaniem drużyn na nasze turnieje. Te turnieje akurat były skierowane dla drużyn z regionu. Najdalszy przyjazd bodajże to drużyna Kolejarz Chojnice, a głównie to były kierunki bydgoskie, toruńskie, grała u nas w Daświecie, więc było tutaj dzisiaj regionalnie, więc głównie kujawsko-pomorskie.
Jesteśmy tylko dzisiaj, wczoraj niestety się nie udało. Dzisiaj przyjechaliśmy rocznikiem 2017, grupa początkująca tak naprawdę od niedawna dopiero zaczęliśmy przygodę z nimi, więc jest to fajne takie pierwszy turniej dla nich, który jest super zorganizowany, mega dużo zabawy, mega dużo gry, także super i jesteśmy, gramy, bawimy się. Kibice dopisują, dopingują wszystkich zawodników, także bardzo, jak na pierwszy turniej dla tych dzieciaków, mega fajne przeżycie będzie.
Skoro to pierwszy turniej, to podejrzewam, że jakby w kalendarzu kolejne już też się rysują, tak? Czy jak to wygląda u was?
Też są w najbliższym czasie, zamierzamy wybrać się do okolicznych też tam miejscowości, pograć troszeczkę, turnieje, sparingi, może w najbliższym czasie też liga, ale zobaczymy, wszystko małymi kroczkami. Także jesteśmy bardzo dobrze nastawieni, zawodnicy też są super, fajnie nastawieni, więc działamy.
Jeśli chodzi o tego typu turnieje, to wy traktujecie to też jako przygotowanie do ligi tej trawiastej, czy po prostu to jest zupełnie odrębna zabawa?
Myślę, że w kategorii skrzata nie patrzymy jeszcze takimi kategoriami. Na pewno to ma być super zabawa dla tych zawodników i o to w tym wszystkim chodzi.
Fajna organizacja, no i oczywiście szczytny cel, gdzie mogliśmy fajnie naszego kolegę trenera wspomóc w fantastycznym geście, który naprawdę no, był potrzebny. Także.
Nie publikowaliśmy tej informacji i wcześniej nie wspominaliśmy o tym, bo po prostu chcieliśmy zrobić trenerowi niespodziankę, dokładniej mówiąc jego syn, miała to być niespodzianka dla jego syna, który niestety zachorował. Jest to nasz kolega trener i zrobiliśmy, mam nadzieję, mu w tych trudnych dniach choć chwilę, która sprawiła uśmiech na jego twarzy. Wszystkie drużyny, i w tym momencie bardzo dziękuję, zaangażowały się w tą akcję. Zebraliśmy pieniążki, które zostaną wpłacone na dedykowane konto, więc pokazaliśmy, że sport to nie tylko i piłka nożna to nie tylko kopanie piłki, a to coś więcej i myślimy o sobie w trudniejszych chwilach i powiem szczerze, pierwszy raz się wzruszyłem publicznie, gdy miałem Markowi o tym wszystkim powiedzieć i przekazać tą informację, także życzę zdrowia dla Gabrysia i są rzeczy cenniejsze i ważniejsze niż piłka nożna i życzę, żeby Gabryś wrócił kiedyś do nas na boisko.